Gołębie w sieci i mysz. Chciwy zarobku ptasznik zastawił dużą sieć na cienistej polance w lesie palmowym. Posypał ją suto bujnym ziarnem ryżowym, a sam ukrył się w gęstych lianach, czekając na łatwą zdobycz. Ciekawa z natury, lecz i mądra zarazem wrona podpatrzyła zabiegi chytrego łowca, a biorąc w opiekę ród ptasi, usiadła na liściu palmowym i przyciszonym, trochę chrapliwym nawoływaniem przestrzegała zbliżające się ku sieci ptaki o grożącym im niebezpieczeństwie, gdyby uległy nęcącym pozorom smacznej wieczerzy. W tym czasie właśnie bujał wysoko ponad wierzchołkami drzew, otoczony setką najprzedniejszych gołębi, król ich pięknopióry Czesław. Ujrzawszy z wysoka tyle dorodnego ziarna, ucieszył się szczerze, iż wszyscy jego dworzanie posilą się dziś dosyta. Były to bowiem czasy wielkiej posuchy. Zboża zwiędły, a ludziom, zwierzętom i ptakom często głód doskwierał. Usłuszna wrona daremnie powtarzała swą ostrzegawczą piosenkę. Zgłodniałe gołębie nie chciały jej słuchać i całe gromady wraz z królem swoim opadły na ukrytą w trawie sieć. Po chwili uczuły krępujące straszne więzy, a gdy chciały uciekać, plątały się jeszcze bardziej w przemyślnie powiązane sznury. Ptasznik pośpieszał już z ukrycia, by pochwycić skrępowane gołębie i cieszył się bogatą zdobyczą. Lecz Czesław, który w nieszczęściu nie stracił głowy, odezwał się do ptaków w te słowa. Nie trwóżcie się. W jedności i zgodzie ratunek nasz i zwycięstwo. Baczcie tylko, by każdy całych sił swoich dołożył i byśmy wszyscy razem, jednocześnie jak jeden ptak, porwali się i ulecieli, unosząc wraz za sobą tę fatalną sieć w przestworzy. Kto zamarudzi i będzie niechętny, niegorliwy lub obojętny, ten zgubi siebie i nas wszystkich, gdyż tylko w jedności i zgodzie podołamy tym ciężkim więzom naszym. Gołębie zrozumiały mądrość i doniosłość rady. Porwały się wszystkie jednocześnie na dany znak i z łatwością uniosły sieć wysoko w dal. Wzbiła się ona nad nimi, tworząc baldachim, a lśniła w słońcu jak szczerozłota. Ptasznik osłupiał ze zdziwienia. Widząc ulatujące ptaki, pośpieszał co sił za nimi, lecz krzewy kolczaste raniły mu ciało, trawy wysokie i pnącza krępowały nogi. W końcu wysokie palmy skryły mu je zupełnie sprzed oczu. Zły i znużony zaniechać musiał pogoni.
Gołębie tymczasem leciały zgodnie i sprawnie ku północno-zachodowi, stosując się do wskazówek Czesława. On zaś skierował lot ku siedzibie mądrej i wszystko przewidującej przyjaciółki swojej, starej myszy imieniem Hania. Mieszkała ona w rozległym swym zamku podziemnym, który miał 100 wejść i 100 wyjść. Mądrość i uczciwość pani Hani słynęła wśród zwierząt. Wiedziano, iż zna ona dobrze prawa rządzące światem. Mówili też, iż tajemnice przyszłości są jej wiadome. Niechętnie jednak je oznajmia. Gołębie opadły u jednej z bram, prowadzących do licznych korytarzy i przedsionków podziemnego pałacu. Czesław, słodko a tęsknie gruchając, zawołał. Droga Haniu, przybądź proszę na ratunek. W ciężkiej bowiem jestem potrzebie. Przezorna mysz spytała o nazwisko wzywającego pomocy. Dowiedziawszy się, iż jest to druh jej serdeczny, król Czesław, pobiegła śpiesznie, uprzejmie go witając z daleka. Bystro spojrzawszy szarymi oczkami, spostrzegła od razu przyczynę troski królewskiej, lecz przejęty zwyczajem spytała. Cóż to się stało, drogi Czesławie? Opowiedz mi, gdzie was spotkała ta klęska i w jaki sposób? Po co tyle pytań, kochana Haniu? Wiesz dobrze, iż ręka srogiego losu dosięga nieraz z daleka i ryby w wodzie, i ptaki w powietrzu, i zwierzęta na ziemi. Może te próby życiowe idą nam na pożytek, odpowiedział Czesław. Słów jego słuchała zacna mysz, przygryzając starannie oplątujące jego nogi sznury i sznurki. Powstrzymał ją w tej pracy dobry król, mówiąc: Nie zaczynaj ode mnie, droga Haniu. Wróć pierw wolność przyjaciołom moim i dworzanom, a potem zerwij i moje pęta. Cóż znowu? Zawołała mysz. Pierwszym jest pan, po nim dopiero idą dworzanie i sługi. Źle mówisz, przyjaciółko droga. Wszak oni wszyscy zależni są ode mnie. Powinienem zatem dbać o nich więcej niż o siebie. Wierność ich i posłuszeństwa miałem wiele dowodów. Teraz przyszła kolej na moją dla nich wdzięczność. Przytem gryząc moje więzy, może by ciebie zabolały zęby i już byś więcej pracować nad uwolnieniem innych nie mogła. Lub nadbiegłby tu ten złośliwy ptasznik. Powiedz sama, co by się wówczas z biednymi stało? Mnie zaś zadręczałyby wyrzuty sumienia, a to jest chyba najstraszliwsza na świecie kara. Więc proszę, zaczynaj od innych. Ja będę ostatnim.
Pragnęłam tylko doświadczyć ciebie, Czesławie. Widzę teraz z radością, iż wielkim i mądrym jesteś królem i umiesz rozumem panować nad ludem swoim. Za chwilę wolni będziecie i szczęśliwi. To mówiąc, dzielna mysz szybko i sprawnie przegryzała sznury i oka splątanej sieci. Niedługo opadły wszystkie więzy i gołębie uleciały radośnie, dziękując pięknym gruchaniem dobrej Hani i wielbiąc swego króla, pięknopiórego Czesława. Dwie dziurki w nosie i skończyło się. Jeśli się podobało, zapraszam, subskrybujcie kanał PoczytajMiProsię, tutaj na YouTube. Wystarczy paluszkiem naddusić czerwony napis w prawym dolnym rogu. Subskrybuję. Zapraszam Was także na Facebooka. Naturalnie PoczytajMiProsię. Lajkujcie i komentujcie. Hej!